W dzisiejszym zestawieniu skupimy się na 10 autach koncepcyjnych, które chcielibyście zobaczyć na ulicach. Start! Syrma to super samochód stworzony przez 27-letniego Polaka. Zadebiutował w Genewie w 2015 roku. Od razu wpadł w oko biznesmenowi z Chin oraz szejkowi z Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Syrma ma prawie 5 metrów długości, kabina mieści 3 osoby. Napęd jest hybrydowy, a składa się z benzynowego silnika 4.0 V6 Twin Turbo oraz generatora elektrycznego. Łączna moc 900 koni mechanicznych. W samochodzie nie ma bocznych szyb, zastąpiono je wyświetlaczami. Lamborghini Asterion LPI 910 4. Kolejna hybryda, tym razem z Włoch. Nadwozie kryje silnik V10 5,2 litra o mocy 610 koni. Do tego trzy szczotkowe silniki elektryczne. Dwa z nich napędzają koła przednie. Łącznie mają 300 koni mechanicznych. Pierwszą setkę osiąga w 3 sekundy. Prędkość maksymalna wynosi 320 km na godzinę, a na samej energii elektrycznej może jechać do 125 km na godzinę przez 50 km. MINI Superleggera. Po raz pierwszy został pokazany na konkursie piękności Consorcio d'Eleganza Villa d'Este. Za ten projekt odpowiedzialne jest to samo studio, które stworzyło Alfa Romeo Disco Volante czy Bentleya Continentala Flying Star w nadwoziu Shooting Brake. Nadwozie zostało wygięte z jednego płata aluminium, a tylne światła LED posiadają wzór brytyjskiej flagi. Cadillac Elmirai to dwudrzwiowe coupé zaprezentowane po raz pierwszy we Frankfurcie w 2013 roku. Mierzy ponad 5 metrów długości, a pod maską mieści 4,5-litrowy benzynowy silnik Twin Turbo V8 o mocy 500 koni. Posiada 22-calowe felgi, węglowo-ceramiczne hamulce, tapicerkę ze skóry wielbłąda oraz 10-calowy ekran dotykowy. Citroen DS9 miałby być następcą flagowego Citroena C6. Ma on prawie 5 metrów długości i 2 metry szerokości, jednakowoż jest bardzo niski. Mierzy niewiele więcej niż Ferrari 458 Italia. Napęd to konstrukcja hybrydowa składająca się z 225-konnego silnika benzynowego oraz 70-konnego generatora elektrycznego. Bentley EXP10 Speed 6. Brytyjski producent również jakiś czas temu pokazał coś interesującego. Auto pokazuje obecny kierunek stylistyczny marki. Jest mniejszy od Continentala GT i niewiele o nim wiadomo, oprócz faktu, że jest dość ładny. Shelby GR1, zaprojektowany w 2005 roku przez Ford Motor Company. Uwagę zwraca tu całkowicie aluminiowe lustrzane nadwozie, pionowe tylne światła oraz 4 rury wydechowe. Napędza go silnik benzynowy V10 o mocy 613 koni mechanicznych.
BMW M1 Homage. Koncept został pokazany w 2008 roku na 30. urodziny pierwszego M1. Auto miałoby być konkurencją dla Mercedesa SLS czy Audi R8. Karoseria zostanie zbudowana z magnezu, tytanu i aluminium. Za napęd będzie odpowiadać benzynowe turbodoładowane V8 o mocy około 650 koni. Pierwsza setka miałaby pojawiać na prędkościomierzu po mniej niż 3 sekundach. Jaguar CX-75 powstał w 2010 roku dla uczczenia 75-lecia marki Jaguar. Od tamtej pory dwukrotnie debiutował na targach, w 2010 w Paryżu oraz w 2015 we Frankfurcie. To super samochód z napędem hybrydowym o mocy 850 koni. Silnikiem spalinowym jest jednostka o pojemności 1,6 litra i podwójnym doładowaniu generującym 500 koni mechanicznych przy 10 tysiącach obrotów na minutę. Bugatti Galibier 16C to czterodrzwiowa luksusowa limuzyna tej historycznej firmy. CEO Bugatti wielokrotnie informował, że auto ma być najbardziej szalone i najbardziej luksusowe ze wszystkich samochodów na świecie. Koncept wyróżnia się niezwykłym designem nawiązującym do legendy, a w szczególności zwraca uwagę pas tylny z dzieloną szybą, lustrzany lakier oraz charakterystyczna maska silnika. Pod nią 8-litrowa jednostka. Dajcie znać, jakie Wam podobają się auta koncepcyjne oraz jakie zestawienia powinienem zrobić następnym razem. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia.